No tam był pościg, ale no można było... Pamiętam! Kurde, pamiętacie, co to było w tym dungeonie? Tam była skrzynka, ale nie pozwoliło mi jej rozwalić, bo było, że mamy rękę uciętą. Kurde, to pewnie tamta skrzynka, którą można było wcześniej podnieść. Mhm. Dobra, dwa sloty. Chyba wkładamy te maski, nie? No bo co tu innego? Ja nie pamiętam, która była gdzie. Tu był Sorrow. Czwóreczka to było Pleasure. Nie pamiętam, która to była ta jedna. Rage, tak? Happiness.
The entire bloodline of House Dimitrescu is done in by the likes of you.
Spierdzielamy. Ała. Ale boli. Żyj, żyj, żyj. Do Duke'a, do Duke'a, please. Duke, help.
Well then, feel free to peruse.
Dobra. Spylamy Duke'owi, co się da. Crystal Skull, Crystal Torso, Lady Lipstick, Azure Eye Ring, patrzcie, dwanaście koła. O, pylało się, kurde. czterdzieści tysięcy. Bang, wpadło.
Hmm?
<laughs> Nieźle. No szkoda, że tutaj wyprzedały mu się wszystkie te cuśka. Dobra, tego się nauczymy robić, nie wiem po co.
Yes, I can see why you'd be interested in that.
Dawaj, ulepszamy to. Bang. Stok dwa, osiem. To można by w sumie wszystko wykupić już.
Thank you for your purchase.
No i tutaj u Duke'a kupiliśmy już wszystko. Nic chłopowi nie zostało.
I'm skilled at all sorts of weapons modifications and will do them for a small fee.
Wszystko też już mu sprzedałem. Jeżeli chodzi o ulepszenia, to właściwie też już możemy,
Leave this to me.
też już możemy chyba wszystko na maksa ulepszyć. Czekajcie, bo tak nie czytam w ogóle, co ulepszam. Power, dobra.
Aha!
Rate of fire, reload speed, ammo capacity.
This simple modification can be done in just a moment.
Patrzcie. Zbrakło nam tysiąc sześćset kasy, żeby ulepszyć wszystko na maksa, nie? No i tutaj jeszcze trzech modyfikacji do snajperki nam brakuje, z tego co widzę. Nie, to jeszcze coś tu chyba jakieś gierki trochę będzie przed nami.
Till next we meet.
Dobra, zapisuję. Spyk. Dobra, trzeba przed nią uciec najpierw.
The entire bloodline of House Dimitrescu is done in by the likes of you.
Dimitrescu, no to jakoś tak śmiesznie mówi. Dobra, tutaj ją spuluję.
Let's wrap things up quickly.
Dobra, i teraz biegniemy szybko do tych drzwi z tymi maskami. Opa! Bang. Dobra, chyba się za nami zamknęły te wrota. Uff, dobra. Ja tutaj teraz już Exploration ostre robię od samego początku miejscówy. A jeszcze coś tu jest pewnie po drugiej mańce. Oczywiście, niech to będzie herb, please. Mogę już stworzyć? O, dobra, wyczyszczone. Mogę. Bang. Pięknie. Siup. Metal scrap, rested, ok. Dobra, chyba wypadałoby się uleczyć, co nie? Dopiero teraz ogarnąłem, że się leczy R jeden, nie? No dobra, mamy jeszcze i tak do pokonania tą Dimitrescu, mamy jeszcze do pokonania tego Felka w kapeluszu, no i pewnie tą Mother Mirandę, czy tam mi, mi, coś tam. No i musimy tą Rose też odnaleźć, także no tutaj jeszcze będzie ojojoj, ojojojojoj. To jeszcze będzie trochę roboty.
O, patrzcie, co znaleźliśmy. Dagger of coś tam, coś tam, coś tam. Ten, co był w tym dzienniczku.
You've ruined everything!
O kurde. Jak go wywaliła przez ścianę. A, boli! Patrzcie, ona się roz... O! What? O! Kurde, co to jest? No chyba teraz sobie jaja ze mnie ktoś robi. Ja pierdzielę. Ja, gdzie mam, gdzie mam uciekać?
Looks like your outside matches your inside now. Just like you witch.
Dobra, mamy dużo chyba naboi do snajpery. A, uciekła sobie, tak? No nie. O, ile tutaj zarobiłem rzeczy. O, ja cię. O, już wyczyściłem wszystko.
I will destroy you! You're a lucky man, Ethan. Besides Miranda, you're the only one to ever see me in this form. Too bad you'll pay for it with your life.
Oh, man. Stop, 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 stop. Mamy jakieś dynamity? Mamy.
Dare you talk about saving your daughter when you murdered mine? You can run, but you can't hide! <laughs>
Fuj, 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 fuj.
Jak się z tymi robalstwami walczy?
Crush you, you scum! You would take everything from me? Oh, just give up! You, you this What will you kill me?
Jaka wariatka to jest.
We won't hand her over to them. Not enough blood. More! More! I need your flesh!
Dobra, chyba jakaś ostatnia cutscena to jest. Także pewnie trzeba wbiec na samą górę.
Nowhere else to go, Ethan! Oh, don't be shy. Show me your terror. Now, time to die. <laughs> I'll eat you up, every last morsel.
Może w tej bestii trzeba strzelać w łeb. Jest. Padła.
Winters!
O kurde, jeszcze nie.
Too late! You'll never see your Rose again! Succumb to your despair!
No, to chyba do samego piekła wpadliśmy za nią.
Curse you!
Pokonana. Pięknie. Oh. Mamy to, moi drodzy. Crystal Dimitrescu. That sucked.
You're the one who's
O tak. That sucked. dwadzieścia osiem, co trzeci gracz na razie ma to za sobą.
cursed.
No, moi drodzy, działo się, co nie? Escape the Castle. Zobaczcie, gdzie nas tutaj wywa- wywabiło. Udało się, naprawdę się udało. Zobaczcie, jakie to truchło wielkie. Kurde. Masakra była ta kobieta. Strasznie dużo zasobów mi tutaj zużyła. Ale cieszę się, że się tutaj mocno, mocno, mocno przygotowałem na tą walkę. Nazwa osiągnięcia jest po prostu w punkt, co nie? Idealnie. Dobra, tutaj musimy podnieść tą lampkę, lampeczkę jakąś, ale to zrobimy, moi drodzy, po przerwie. Wiem, że to jest taki słaby moment na przerwę, ale wydaje mi się, że jednocześnie całkiem, całkiem dobry. Po walce z bossem ja czuję, że muszę sobie przewietrzyć w pokoju, bo konsola, komputer i cała reszta robi tutaj mega temperaturę. Plus, wiecie, jakiś piciu, toaleta, coś zjeść i tak dalej. Także, moi drodzy, dajmy sobie takie piętnaście minutek, dziesięć piętnaście minutek. Także widzimy się, myślę, gdzieś za piętnaście pierwsza. Jakoś tak się umówmy. Także piękna walka, mam nadzieję, że wam się podobało. Tym oto sposobem, moi drodzy, zakończamy część trzecią i widzimy się w części czwartej. Także do zobaczenia.